Chwilę się wyłączę, jak ja go zamknę, wiesz?
No, poczekaj. Hej. U, ale fota będzie, poczekaj jeszcze chwilę. Jeszcze moment. Czekaj, jeszcze ugryź idzie. Słucham.
Ale jest też jakieś maty.
Klara! Jak ty w tej kurtce wyglądasz, kobito?
Maty są. Dostaliśmy też maty do spania.
Są jakieś maty.
Mmm, to wam babcia zrobiła.
Mama!
Parów na gzika na jutro.
Klarcia. Ale bomba.
I mama, już mamy stoliczek i maty do spania do domku.
Macie do spania do domku?
Tak. Takie zielone.
Możesz to zamknąć?
Widzisz?
Na podłogę.
Babcia ogląda filmy i od razu notuje.
Aha.
Chodź, otworzymy. Właśnie, właśnie takie maty otworzyć i rozłożyć w domku.
Klara, zdejmuj tą kurtkę, ty bluzę sobie normalną załóż.
Idź bluzę załóż.
No nie, ale proszę.
Mm, nie, zdejmuj to, bo to aż kiepsko wygląda.
Mamo, wyłącz P L.
Dobrze.
Co robić?
Wy, zamknij, dobrze, zaraz zamknij.
Włącz. No ja proszę, jest mi wygodnie.
Nie, Klara, nie, to nie jest bluzka do zabawy na podwórku.
Nie, bluzę daj załóż. E, ja idę szybko, a może byście mi pomogły, dziewczyny, w tą godzinę byśmy zdążyły wszystko zrobić. Czy macie coś do roboty?
Domek mają, chodź.
Dobra. No to ja dzisiaj ogarnę na dole <coughs> łazienkę u góry, a resztę zrobię jutro.
Mhm.
Przyjdę zaraz!
Tam mam u nas w sypialni tylko kupa, wiesz, rzeczy do...
No bo porozwalaliśmy w dniu wyjazdu, nie? O to ci chodzi?
No.
Mamo, a mogę kurtkę jeansową?
Nie, bo zimno ci będzie. Idź po bluzę, Klara!
Ale może, no przecież jest ciepło chyba. Dobra, bluzę po prostu jakąś sobie weźcie i tyle.
Wolałabym bluzę, a nie kurtkę jeansową.
Idę zaraz zobaczyć, co tam macie, dobra?
Ale pachnie.
Tato, my już otworzyliśmy w
Mamo.
No idę właśnie zobaczyć.
domku stol. Ale poczekaj, z nami pójdziesz.
A, już.
Co mi się stało, że tacy jesteście duży?
Chodźcie.
Możecie to do kosza wziąć, tą torbę?
O, ugryzia jeszcze musimy wyczesać.
Właśnie damy do kosza, proszę.
To do kosza.
A możemy to trochę później?
Ale co?
O, wyczesać.
Ja zostaję w domu, bo mi...
No to zaraz ja go wyczeszę teraz, spokojnie.
Okej.
To znaczy najpierw idę zobaczyć ten wasz sprzęt nowy do domku.
Jestem.
Ja za godzinę, dobra?
No dobra, ja tylko, Basiula, idę tam do nich. Wyczeszę trochę psa, umyję się i jestem gotowy. I ja już dzisiaj nie chcę nic robić.
Dobrze.
Dobra?
Ja mama za chwilę cię przyjdę.
Te truskawki zjedz, one tak nie zostaną, bo to zgniją.
Nie zostaną, nie martw się.
Masa poziomek do pozbierania.
Nie zostaną. Ja poziomki wezmę do koktajlu też.
No.
Idę już.
O, mama to chyba nie wyłączyła samochodu. Dobra, dobra, zaraz się tym zajmiemy, nie martwcie się.
Nie, kluczy to tu chyba nie ma. Basiula! Ty go w ogóle yy, gasiłaś?
Nie, bo zaraz to zrobię.
Dobra.
A weźmiesz mi te suszarki, postawisz tam przy...
Gdzie powiedz?
No tam, wiesz, gdzie trzymałam wcześniej.
To znaczy gdzie? No bo tu w różnych miejscach jest.
Tam.
Tutaj?
No, tam pod tą ścianą.
Yy, to tam trzeba bardzo uważać, bo one mogą polecieć ci na samochód i będzie kiepsko.
Nie ma. Ale nie, no ja je stawiałam tam za... Dobra, ja sobie później ogarnę.
Powiedz gdzie tylko.
No tam dalej, za budynkiem, za tą ścianą, za budynkiem, żeby właśnie na samochód się nie przewrócił.
Mówisz? Dobra, czyli tam gdzie kosiarka, tak? No to tam, to jest spoko. Gdzieś tu słyszę szerszenia. A mam tą gaśnicę, jakby co w, gar w garażu, to muszę ją zaraz wyjąć, żeby je...
Nie, naraz, od razu.
No nie wezmę tak. Dobra. O, kicio. Ci, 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 ci. Ci, ci. Nowe sprzęty. Babcia Ania, jak oglądasz, to zobacz. Jaka podjarka. Super.
Daj pomogę. Mm-mm.
Tylko te folie, słuchajcie, wiadomo co z nimi zrobić, nie?
Tak, to zaraz wszystko wyrzucimy.
Super, bardzo mi się to podoba. Do tego pudła to może iść. Ok?
Dobra.
I pod bramę tam. A jak ten stolik?
Władzisz tutaj.
Poczekaj, pokażcie, co on ma tutaj. A, superowy jest.
Władzisz, weź tam i tu.
Tylko trzymajcie go w domku, to on wam tutaj nie zardzewieje i będzie taki...
Ja wiem. To za chwilę pokażę.
Będzie ładniejszy.
Dajcie szybko rozłożę.
A to się samo tutaj ułoży, nie musicie teraz... Jak będziecie trochę na tym leżeć, to to się tutaj samo dostosuje, wiecie?
Mm. Druga strona.
Nie, chyba właśnie, chyba właśnie w tamtą, Matyśka.
No jak? Bo wtedy się nie zgina normalnie.
Nie, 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 to musisz to położyć inaczej. Odwrotnie. Tak. I nie szarpcie tego, żeby to się nie porwało, dobra? Nie, teraz chcesz, żeby się tam zginało cały czas?
No, chyba tak.
Mm, no nie wiem, czy to ma sens. Ale no jak tam chcecie, dobra. A teraz się zmieści całe, czy nie?
Czekaj. Eee...
O, i weź to teraz tam w, do rogu.
No nie. Nie. To musi jedna po prostu tak.
Dobra, to jedno musi być po prostu zgięte i tyle. No to jedno zegnijcie.
Albo wiem, co po prostu zrobię.
Jedno zegnijcie. Nie, nie tak, Matyśka, nie. Jedno złóżcie po prostu. O, złóżcie, może tak. Tak, o. I dajcie mu się teraz rozprostować. To się samo rozprostuje. Nie martwcie się, dobra?
To czekaj. To z tej strony tak samo zrobię.
I z tej strony zrób tak samo. Ale one, widzisz, nie leżą, Matyśka.
To z drugiej strony.
O, to musi być tak, no. I tu też sobie zróbcie, żeby ten napis był tutaj. Czyli odwróć tamtą. Zrób tak samo, nie? I wtedy tam będziecie mieli pod głową jakby trochę więcej. Fiu, fiu, fiu. Poważne sprawy. Klara, ten kamień.
Wróć.
Wiesz, że on nie może wylądować na trawniku, bo rozwali mi kosiarkę znowu. Nie, nie, Matyśka, nie, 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 nie. No zobacz, nie jest tak, jak powinno być. Zrób, żeby było tak, jak tutaj. O, właśnie, tak. I tam pod głową sobie zróbcie. Ten jeden złożony.
Tylko tutaj będzie taki przerywek.
I wtedy oba są w ten sam sposób zrobione.
Hej, Klaruszka.
Hejka.
No i co, tak jest dobrze? I teraz sobie na tym możecie leżeć bez żadnych kocy, dobra?
Tak. Hej. No i tak i tak pewnie koty będziemy rozkładać.
Nie ma po co. Dobrze to wygląda, to jest lepsze niż koce. A to się samo rozprostuje. Jak się na tym położycie kilka razy, to to się samo Matyśka rozprostuje. Bo to było złożone cały czas. A później jak to złożycie, no to się znowu będzie chciało składać.
Teraz ja chcę wejść. Ja też bym chciała czasami wejść do tego domu.
Ojoj, dobrze.
To czekajcie, teraz może szybko tutaj stół, bo
Nie, no nie wiem, jak chcecie. Może sobie...
Fajnie.
Jak chcecie sobie... Zresztą róbcie jak chcecie. Nie wiem, ten stolik to chyba raczej do środka jest przewidziany, nie?
Na tarasie miał być.
Chyba. Na tarasie?
No.
To jak rozłożysz, to on już nie, nie otworzy drzwi. Bo on jest duży.
No ale to w domku jak będzie robić. No normalnie.
No ale na tarasie, Matyśka, jak otworzysz, to już nikt nie wyjdzie, ani nie wejdzie.
Dobra, no ale ja chcę tylko rozłożyć.
To daj. O tutaj, no. Tak, i on się sam rozkłada. No, on się tu chyba nawet nie zmieści. No jeszcze, dawaj. Tak. I jest. No ale to wtedy, wiesz, on tutaj jest wtedy niepotrzebny, nie?
No to, to gdzie go mamy?
No powinien być w środku, tak mi się wydaje.
Hmm.
No nie?
No chyba, że dwie maty będą na tym samym, to będzie jeszcze wygodniej.
Jak sobie dwie maty jedna na drugiej położycie i stolik położycie tutaj, to wtedy będzie jeszcze bardziej miękko, będziecie sobie mogli usiąść, nawet się położyć we dwie.
To będzie wygodniej.
No, a stolik będzie stał po drugiej stronie i wtedy się wszystko ładnie zmieści.
To teraz
Bo tak to tutaj ten stolik to nie wiadomo komu potrzebny i do czego, nie?
weźcie wyjście na chwilę. Nie, Klara, na, na to drugie.
Jedno na drugie. Nie.
Na tej drugiej stronie.
Jedno na drugie. Gdzie ten stolik? Z której strony sobie kładziecie?
No chyba z tej.
Dobra. No to teraz to już w ogóle będzie wygodnie.
Zobaczę. To patrzę. Trzy, cztery.
No.
Wygodne. I jeszcze na postolik.
Mięciutko. Jeszcze możecie mieć stolik.
Mięciutko. Dawaj.
Teraz to bomba.
I ma nawet mamy, to już jest prawdziwy dom. Tu mamy łóżka,
Bo musisz go złożyć.
No.
tu mamy kwiatki, a tu mamy lustro.
Dobra.
A zaraz będzie stolik. I jeszcze mamy krzesła, wycieraczki.
No. Ten stolik najpierw złóżcie, bo inaczej wam się tutaj nie zmieści.
Nawet zapach. Mamy lampy, zapaszek, tu lampki.
No. Zapaszek to ja nie wiem, czy on tutaj, wiesz, jest.
Ale ładnie wygląda.
Bo tu macie taki przewiew powietrza, że to chyba nie będzie czuć. Ale dobra, spoko.
Dobra, czekaj, teraz taka głowa.
Luzik.
Teraz drzwi.
Uważać.
Stój tutaj, chyba tam. No lepiej. No lepiej.
Jak wam idzie?
Dobrze.
O kurczę, to teraz to już w ogóle będzie petarda.
Jeszcze krzesełko.
Bo jeszcze to krzesełko jak tu siądzie. No to jest miodzio. No bombowo. No nie?
Mhm, czekajcie. Fajnie.
No, zrobię babci zdjęcie, zaraz jej wyślę.
I wycieraczka.
<laughs> Super, jak w domu normalnie, nie?
Mhm. Jeszcze kibel by się przydał.
Kibel. Już dajcie spokój z kiblem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są siostry Gawrońskie?
Tak.
A wyjdą?
Nie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Zostaję w domu.
Tylko tego stolika na dworze nie zostawiajcie, bo wam się taki brzydki zrobi, zardzewiały. Ale fajnie. Super. Czekajcie, a czy tego stolika to nie da się opuścić niżej? Czy tak jest wam dobrze?
No właśnie chcielibyśmy, żeby był niżej, ale nie wiem, czy się da.
Nie wiem, wiesz, czy to się tak zrobi? Zaraz zobaczę. Ale ch- chyba nie.
Fajnie by było.
Chyba nie.
Ja chcę w osiem.
Normalnie jak w domu. A to jest miękkie i to to izoluje, wiecie, od, od zimna.
Czekajcie.
Więc na tym będzie na pewno ciepło. Na pewno lepiej niż na kocu.
Mhm.
No.
Jeszcze kwiatek.
Pokaż.
Nie, lepiej biały.
No, ekstra.
Lepiej biały. Okej. To tylko takiego no.
Pięknie to urządziłyście, siostry.
Mhm. To jest fajne.
I niezły tu macie porządek, siostry.
Tak.
Mhm. Co tam? Dobra, dzieciarnia. Yy, to pudełko i te folie. Do widzenia.
Da. Lepiej nie. Zobacz, jakie to jest ciepłe. Będziemy da. To jak włożymy tu poduszki, to będzie tu jeszcze wygodniej. Tatuś?
Dobra, dzieciaki, bo ja już to mówiłem dwa razy. Pamiętajcie, żeby to wyrzucić, żebym nie musiał trzeci raz tego mówić, dobra? To są wasze rzeczy.
Anna, idziemy wyrzucić? Tak, tak. To ja biorę ten karton. Wyjdziemy to iść jeszcze raz, to poduszę.
Ale grzeczne dzieci.
Tam można mają. To zaraz zamienimy sobie, to będzie wiesz. Nie tam. To czekaj. Będziemy mieć to razem.
Włóżcie sobie to do tego.
Właśnie chcę. O co chodzi? Ja niosę tej, ty ten.
Aha.
<laughs> Krycha, ty cwaniaro.
Mam daszek.
Ładnie pokosiłeś, tato.
Ładnie pokosiłeś, tato.
Dzięki. Dzięki. Kryśka, śmigaj do roboty. <laughs> Nie migaj.